Cześć, tutaj Agata, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę nadrobić zaległości i chcę Wam pokazać książki, które przyszły do mnie przez ostatnie cztery miesiące, <laughs> bo przez tyle czasu właśnie book haulu na moim kanale nie było, czyli pokażę Wam tutaj książki z maja, czerwca, lipca i sierpnia.
Mam tutaj z tych czterech miesięcy.
Pięć dosyć sporych kupek. Nie wiem ogólnie, ile tych książek jest wszystkich, ale łatwo to sobie mogę policzyć, bo w tym roku w moim zeszyciku stwierdziłam, że będę sobie numerować, ile książek do mnie przyszło i ile kupiłam. I tak, w maju miałam pięćdziesiąt pięć, a teraz na koniec sierpnia mam sto pięć, czyli równo pięćdziesiąt książek wychodzi na to, że powinno tutaj być. No w sumie nie liczyłam, ale może i to się zgadzać. A, ale nie, jest więcej, bo tutaj na przykład jedną serię sobie zapisałam jako jeden punkt, także gdzieś tam trochę ponad pięćdziesiąt będzie. I zacznę sobie od razu od tych książek, których nie mam tutaj fizycznie, bo albo są pożyczone, albo są w większości w Głogowie, w moim mieszkaniu. I tak, w Głogowie mam Detox od Julii Biel, mam nowy projekt Maggie od Lucy Score, z tego co pamiętam, tak chyba nazwisko. Mam tam też Psalm dla zbuntowanych w dziczy i modlitwę za nieśmiałe korony drzew, bo ostatnio sobie kupiłam w świecie książki te książki, bo są na promocji. Wszystkie książki wydawnictwa Insignis online i stacjonarnie możecie kupić za dwadzieścia pięć złotych, także polecam. A moja koleżanka ma u siebie To lato będzie inne, czyli moją miłość z tych wakacji, ogólnie autorkę tą, czyli Carley Fortune. Ups. Mega Wam polecam i właśnie jej najnowsza książka w Polsce to To lato będzie inne i też jest po prostu cudowna, także to już mamy z głowy i teraz przechodzimy do książek. Mniej więcej mamy tutaj poukładane chronologicznie, tak jak do mnie przychodziły, bo tak sobie wiecie, jak układałam i tutaj ściągałam z półek, to na tych kubkach sobie tak to mniej więcej układałam. Widzicie zresztą, że mam sporo tutaj luk za sobą w biblioteczce. No właśnie tak to wygląda, jak się nie nagrywa tego regularnie, ale dobra, już nie gadam, tylko przechodzimy do pokazywania. Mam tutaj tak, Zgadnij kto, czyli prequel do serii Przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki. To jest akurat książka, którą ja teraz czytam, ale dopiero ją sobie zaczęłam, jestem na dwudziestej stronie. Uwielbiam tę historię, uwielbiam serię Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Właśnie ostatnio przeczytałam trzeci tom i jestem cały czas w szoku i zdumiona, jakie to było dobre. Także mam nadzieję, że ten prequel też się okaże taki. Dalej pamiętam, że było jakieś, jakieś, były jakieś duże promocje na Empiku. Ja sobie wtedy zamówiłam tam parę książek i mam tutaj między innymi tak Drugi, trzeci i czwarty tom serii Echo od Marcela Mossa, czyli Zaginieni, Niewinni i Porwani. To są książki, które ja już przesłuchałam sobie w audiobooku, ale stwierdziłam, że na tyle mi się podobały, że chciałabym je mieć w papierze. I one były coś w okolicach piętnastu do dwudziestu złotych, także wydaje mi się, jak na nowe książki to jest to spoko cena. Kupiłam sobie też wtedy, ta książka chyba była najtańsza, bo około jedenaście złotych kosztowała. Dziewczyny, które zaginęły, ją również już przesłuchałam sobie w audiobooku i naprawdę mi się podobała. Nie przewidziałam, pamiętam, że wciągnął mnie ten audiobook, ten kryminał, ten thriller w sumie. I kupiłam sobie też Powiedz tak. Kupiłam sobie tę książkę, bo patronuje jej Ola Sun Moon Books Alex. Już możecie ją tutaj kojarzyć, na moim kanale pojawiała się kilkukrotnie, także słucham, szukam jej tutaj, logo jest tutaj na dole. Także tak, gratuluję Ola jeszcze raz. I co ja tutaj jeszcze mam? Piąty, chyba piąty tom z serii mm, Listy z zagrobu. Mam Światła w popiołach. Policzyłabym sobie, ale aktualnie czyta tę serię moja mama i się <laughs> bardzo wciągnęła. Ja na tej części ryczałam jak bóbr, po prostu pod koniec. Nie mogę, jak sobie przypomnę, jak ja to przeżywałam, co tutaj się działo, to aż mi się z siebie sami chce śmiać. I czekam na kolejny tom z niecierpliwością, naprawdę już chcę. O, nawet jeszcze mam tu znaczniki. No nie od tej książki, co prawda, ale o, dobrze, że się znalazły i naprawdę wow. I następna książka Times New Romance od Julii Biel. Niestety mi się nie podobała, ale to możecie przeczytać już na moim Instagramie opinię o niej. No, młodzieżówki od tej autorki mi się dużo bardziej podobały niż ten romans. I przechodzimy do kolejnego stosu. Na samej górze moja miłość tego lata, czyli Latem o tej samej porze od Annabel Monaghan. Tak? Mo, tak. Poprzednia książka autorki mi się strasznie nie podobała i zastanawiałam się, czy czytać, czy nie czytać, ale przeczytałam i się zakochałam. Jest to naprawdę cudowna historia. Zresztą nawet mam tutaj pełno znaczników. No, zakochałam się, tak jak mówię, także polecam. I dalej książka, która niestety mi się nie podobała, czyli Jakiego nie cierpię od Megan Quinn. Było to moje pierwsze spotkanie z tą autorką. No niestety ta książka nie przypadła mi do gustu, jest to książka osiemnaście plus. No i właśnie przez te sceny osiemnaście plus, przez te wszystkie podteksty, te żarciki, które mnie nie bawiły i były dla mnie wręcz niesmaczne, no nie podobała mi się. I dalej mój pierwszy patronat, jeszcze go tutaj na kanale nie pokazywałam, już na Instagramie, na TikToku mówiłam o nim dosyć sporo, ale też tutaj pokazuję. To jest mój pierwszy patronat, chyba powiedziałam, tutaj jest moje logo. E, tak, idealna historia na lato według mnie o przyjaźni, o odnajdywaniu rodziny, odnajdywaniu siebie. Cudowna książka. E, dalej mam prezent od wydawnictwa Time for Ya.
Czyli Zaćmienie w tym pięknym nowym wydaniu i widziałam, że zostało ogłoszone już, została ogłoszona już premiera przed świtem, także się nie mogę doczekać, aż będę miała też ten czwarty tom u siebie i ta seria będzie tak super ładnie wyglądać. Ja sobie w tym roku zaczęłam robić reread i właśnie teraz powinnam czytać Zaćmienie, ale ja w tym wydaniu nie czytam, tylko czytam w moim starym, bo tego mi jakoś szkoda, to jest białe i wydaje mi się, że szybko by się to e, pobrudziło. Dalej książka, którą też już przeczytałam, Tylko przetrwaj noc od Riley'ego Sagera i podobała mi się. Słyszałam dużo niepochlebnych opinii o tej książce, a mi jakoś, jakoś przypadło do gustu, także ogólnie zauważyłam, że wszystkie książki tego autora mi się podobały. Najmniej mi się podobało Dom po drugiej stronie jeziora, a tak to wszystkie naprawdę były bardzo fajne. Dalej książka, w której też się zakochałam, czyli More Than Words, Dźwięki miłości od Mii Sheridan. Jest to wznowienie, bo te książki już kiedyś były wydawane w Polsce w wydawnictwie otwartym. Nawet tutaj gdzieś później mam jedną książkę od tej autorki w tym starym wydaniu. A co ja mogę tutaj więcej powiedzieć? No zakochałam się, uwielbiam wszystkie książki do tej pory, które czytałam, czyli trzy, łącznie z tą od tej autorki i nie mogę się doczekać więcej. Dalej dwie książki, które kupiłam sobie w Biedronce. Gdzieś tam byłam na zakupach. Mam tutaj Ted Bundy, Umysł mordercy od Maxa Chorneya. Ja już jedną biografię tego mordercy czytałam i naprawdę mi się podobała, jeżeli mogę tak powiedzieć. Na pewno gdzieś już yy, pamiętacie, jak o tamtej opowiadałam, bo czytałam tą grubą książkę Bestia obok mnie. I tamta naprawdę zrobiła na mnie wrażenie, także zobaczymy, czy tutaj się dowiem czegoś nowego. To też jest dużo cieńsze. Także tak, myślę, że sobie niedługo to przeczytam. To jest to takie wydanie mniejsze niż te takie typowe <laughs> wydania, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. No ale było też z tego względu tańsze, a jakoś mi nie przeszkadza, że to jest mniejsze. A drugą książką z Biedronki jest Night Shift. Ym, złapałam, bo też właśnie była jakaś przystępna cenowo i gdzieś ją tam widziałam w internecie. To jest chyba jakiś yy, sportowy romans. Fajną ma tą piłkę taką <laughs> trzy D. No, nic w sumie o tej książce nie wiem, także nic nie będę opowiadać. Dalej mam dwie książki od Jenny Blackhurst. Blackhurst. Jedną już przeczytałam, przeczytałam Noc, kiedy umarła i naprawdę mi się podobała. Tą sobie zaczęłam y, słuchać w audiobooku, ale jakoś tak y, nie poczułam na razie tego vibe'u, więc zaprzestałam słuchanie, ale na pewno gdzieś kiedyś do niej wrócę. Nie mogłam się po prostu skupić, bo ta mi się bardzo podobała, więc myślę, że ta mi się też spodoba. Ktoś mi kiedyś pod jakimś filmikiem polecał tę autorkę, także zakupiłam i czytałam, przeczytałam. Dalej trzy piękne książki z barwionymi brzegami. Gdzie śpiewają raki w tym ładnym wydaniu, też chyba z Biedronki tak w ogóle.
Mm, ja kiedyś miałam to wydanie, miałam Gdzie śpiewają raki, ale miałam to takie wydanie niskie i je sprzedałam. Potem chciałam kupić sobie to zwykłe, takie wiecie, pełnowymiarowe, ale trafiłam na to w Biedronce i stwierdziłam, że to jest to, które <laughs> chcę mieć. Też sobie zaczęłam słuchać w audiobooku, ale też jakoś na razie nie, nie poczułam tego. Myślę, że będę to czytała bardziej w papierze niżeli w audiobooku, także wtedy może jakoś bardziej mnie to zainteresuje. Dalej książka Zapomniany takt, o niej też jest już post na Instagramie. Tak jak mówię, piękne wydanie i naprawdę ciekawa historia, coś nowego, coś niespotykanego, bardzo mi się podobała. Zakończenie też mi się bardzo podobało, bo się bałam, jak ta autorka tutaj rozwiąże. Jest to w ogóle też debiut, także dla mnie duży plus. I książka, w której się zakochałam. Pochłonęłam ją dosłownie chyba na raz, bo tak się wciągnęłam. Też mam pełno adnotacji, w ogóle jakichś randomowych znaczników, które <laughs> miałam pod ręką. Ale no nie mogłam się oprzeć i musiałam to po prostu adnotować. Myślę, że kiedyś sobie zrobię reread i wtedy już na spokojnie sobie zaadnotuję tak, jakbym chciała i, i wiecie, dopasuję kolory i tak dalej. I mówię tutaj oczywiście o Collide, Kolizja Serc. Widziałam o niej różne opinie, naprawdę wiele osób dało nawet jedną gwiazdkę. Nie wiem dlaczego, mi się bardzo podobała. Podobało mi się to, jak główny bohater był opiekuńczy w stosunku do jego głównej bohaterki. I no, ja Wam polecam, jeżeli jesteście ciekawi. Ode mnie leci właśnie polecajka. Dalej mam cztery książki, które sobie kupiłam w Poznaniu. W księgarni Tak Czytam bodajże to było. Mam tutaj tak The Worst Best Man. To widziałam, chyba Sylwia Teachbook polecała. Dalej mam The Wedding, The Wedding Date, też od Fili. Nie wiem nic, przeczytałam opis, jakiś romans lekki, ja lubię takie książki. I dalej dwie książki z polecenia Kasi, Wonderful Chapter, bo właśnie byłyśmy razem w tym Poznaniu i ona mi poleciła te dwie, także je złapałam, czyli mam tutaj Niepoliczalne, Miłość, Strach, Nadzieja, Życie. To są chyba jakieś smutniejsze książki, z tego co wiem. I How to Make Friends with the Dark. O tej autorce dużo słyszałam, także też jestem ciekawa, bo jeszcze nic od niej nie czytałam. I dalej kolejna kubka. Mam wrażenie, że całkiem sprawnie mi to idzie. Mam tutaj książkę Nory Roberts, Porzuceni na śmierć. To dostałam w prezencie od koleżanki w ramach podziękowania, że jej pomogłam. Opis się wydaje całkiem ciekawy. Jest to chyba thriller, z tego co pamiętam. Thriller, kryminał, coś takiego, także myślę, że sobie będę słuchała w audiobooku.
Dalej książka również idealna na wakacje, czyli wakacyjny Switch Off. Podobała mi się, nie było to nic wyszukanego, ale, ale była przyjemna ta książka. Dalej trzeci tom Mary Dyer, czyli Zemsta, i jest on ciągle przede mną. Ja się nie mogłam doczekać trzeciego tomu, bo dwa miałam już u siebie, a ten sobie dopiero kupowałam. I zaczęłam go sobie nawet czytać na Legimi, na telefonie, ale stwierdziłam, że nie będę czytać na Legimi, tylko przeczytam w papierze. No i jeszcze do tego nie doszło. <laughs> Mam nadzieję, że to się zmieni. Następnie Władca Gniewu Anny Huang. Ją sobie właśnie zamówiłam razem z Marą Dyer, żeby mieć darmową wysyłkę z Empika. Ja serię Twisted uwielbiam. Też został mi ostatni tom do nadrobienia i stwierdziłam, że ta książka też powinna mi się spodobać. I też widziałam dobre opinie o niej. Dalej mam parę książek z Biedronki, bo była też promocja, było ten kiermasz książek i wszystkie były po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I mam tutaj tak, najlepsze miejsce na świecie jest właśnie tutaj. Widziałam, że Maja Zaczytana Querida polecała. Mam tutaj dwie książki od Alka Rogozińskiego, czyli Złap mnie, jeśli umiesz oraz Morderstwo na Korfu. Obie już sobie przesłuchałam w audiobooku i podobały mi się. To są takie przyjemne komedie kryminalne. Dalej mam Wielkiego Gatsby'ego w formie komiksu. Ja jeszcze nie czytałam oryginału, ale to jest tak ładnie wydane i tak mi się podoba, <laughs> że stwierdziłam, że za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kupię sobie. I jeszcze mam tak Piękno i Bestię, Niebezpieczne baśnie. Są to chyba retellingi baśni, z tego co mi się kojarzy. Takie właśnie bardziej mroczne. Polecała to Zuza, książkomanka. Także też będę sobie czytać. Myślę, że gdzieś tam po jednej baśni będę sobie podczytywać tak po kolei. I kupiłam sobie również Bromance pod przykrywką. O tym widziałam, o pierwszym tomie widziałam dobre opinie, no a że pierwszego tomu nie miałam, to sobie go dokupiłam na Vinted i właśnie mam Bromance Klub Książki i tutaj jest tom drugi, także też kiedyś na pewno przeczytam. Dobra, i zostały mi dwa dwie ostatnie kubki. Yy, tak, już się trochę zmachałam tutaj. Byłam w, w lipcu nad morzem i byłam oczywiście w tych namiotach z książkami i nie mogło, nie mogłam wyjść bez niczego, także na szybko Wam tutaj pokażę. Mam książkę Samanthy Young, Wszystko co w Tobie kocham. Ja kiedyś czytałam coś od tej autorki, już im się podobało, także jak było za parę złotych, to też stwierdziłam, że sobie wezmę, tylko też nie, nie zauważyłam, że to jest drugi tom z serii. Pierwszy tom to to, co najważniejsze i podejrzewam, że to nie są takie stricte połączone ze sobą książki, tylko gdzieś tam, wiecie, znajomi, przyjaciele mogą się powtarzać, ale ja lubię czytać książki tak, jak zostały wydane, także Pewnie będę sobie dokupować pierwszy tom, jak będę chciała to przeczytać. Dalej mam The End and Then. Ona była chyba najdroższa z tego, co pamiętam, bo trzydzieści złotych chyba kosztowała, ale sprawdziłam sobie, czy na Empiku jest taniej i nie było taniej, <laughs> więc stwierdziłam, dobra, wezmę sobie. O niej też gdzieś kiedyś słyszałam, już ją chciałam bardzo dawno przeczytać, także też mi się wydaje, że będzie to taki przyjemny romans, ale widzę, że o nie, no, musiała mi się gdzieś zamoczyć. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale są na dole takie pofalowane kartki. Mm, szkoda, no ale już nic z tym nie zrobię. Dalej mam dwa thrillery. Mam Zrobiliśmy coś złego. Od tej autorki jeszcze nic nie czytałam, ale też opis mnie zainteresował, także wzięłam. I mam W Błogiej Nieświadomości autora Lokatorki. Ja Lokatorkę czytałam, o Boże, wieki temu, już chyba jak zaczynałam dopiero co prowadzić Instagrama. I mi się wtedy bardzo podobała. Także mam nadzieję, że to również mi się spodoba. I właśnie książka Mii Sheridan, o której Wam już wspominałam. Mam tutaj Bez szans w tym starym wydaniu od wydawnictwa otwartego. Była za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bo nawet jeszcze mam <laughs> cenę nieodklejoną. Także mam nadzieję, że mi się spodoba. Bo właśnie czytałam tutaj opis i martwiłam się, czy to nie będzie któraś z tych książek, która została wznowiona. Ale tych imion nie kojarzyłam, tego co tutaj jest w opisie nie kojarzyłam, także, także chyba jej nie mam. A będę też na pewno czytać, bo właśnie lubię książki tej autorki. Dalej kupiłam sobie pierwszą próbę Grace Riley. Też ją gdzieś widziałam na Instagramie. Też jest to jakiś taki typowy sportowy romans. A ja lubię od czasu do czasu po takie coś sięgnąć, więc kupiłam. I książka, którą już przeczytałam i która mi się bardzo podobała, o dziwo, One Last Shot. Coś też ciekawego, mamy tutaj influencerkę, modelkę bardziej, też bardzo była ciekawa ta perspektywa i fotografa, którzy znają się już od dawna, byli swoimi najlepszymi przyjaciółmi, ale coś tam im, ich drogi się rozeszły i na dziesięć lat się rozstali. I teraz ich kontakt się odnawia i, i no, i dzieją się ciekawe rzeczy. Fajna książka, fajna na lato. I ostatnia kupka. Uff, szybko mi poszło, widzę, że niecałe osiemnaście, niecałe dziewiętnaście minut nagrywam, także, yy, także tak. Yy, I od góry mam tutaj Pieśni żałobne dla umierających yy, dziewcząt. O tej książce opowiadam Wam w ostatnim reading vlogu, także jeżeli chcecie usłyszeć więcej, to tam Was odsyłam. A ja tutaj się tylko jeszcze pozachwycam tym pięknym wydaniem i tymi brzegami barwionymi. No cudo.
Dalej mam dwie książki kowbojskie, bo wyskakiwały mi dosłownie zewsząd i stwierdziłam, że ja też chcę je przeczytać. Poszłam i sobie <laughs> kupiłam po prostu. Mam Done and Dusted, o którym też właśnie opowiadałam w poprzednim vlogu. Tutaj się troszeczkę niestety zawiodłam, nie podobała mi się tak bardzo, jak chciałam, no ale trudno. I mam też Bez skazy, tej książki jeszcze nie czytałam yy, i jestem też ciekawa, zobaczymy. Mam nadzieję, że niedługo mi się uda przeczytać, ale ma ładną wklejkę, nie widziałam tego wcześniej. Ładnie wydana. I teraz mam mój kolejny patronat, jak widzicie, przez te dwa miesiące, jak się nie odzywałam tutaj, zdobyłam aż dwa patronaty, także niesamowicie się cieszę. Jest to książka My na Księżycu autorstwa Alice Kellen. Jest to autorka książek Wszystko, czym nigdy nie byliśmy i Wszystko, czym jesteśmy razem. Ja w tamtym roku się zachwycałam nad tą serią, zresztą zobaczcie po tych znacznikach, to też były pierwsze książki, które ja adnotowałam, także pisałam po nich, się nie bałam pisać, zaznaczać i od tamtej pory właśnie to robię. No, te książki kocham i jak dostałam propozycję napisania blurba na skrzydełko, to po prostu, tutaj jestem, to najkrótsze to ja, <laughs> to po prostu nie mogłam ze szczęścia i właśnie miała już swoją premierę, także możecie ją dorwać w Empiku i w ogóle w księgarniach online, wszędzie. Czytajcie, bo naprawdę ta historia jest cudowna, cudowna. Na sam koniec wznowienie, cudowne wznowienie. Też książek, które ja czytałam, gdy zaczynałam swoją przygodę w book mediach. Mówię tutaj o Buntowniczce z pustyni i doczekaliśmy się takiego pięknego wydania. Zobaczcie na to. Czy to nie jest cudowne? Będę robić reread, bo ostatnio coś mniej czytam takiej fantastyki młodzieżowej, a czegoś takiego, a mam ochotę ostatnio również, że wydaje mi się, że to będzie idealne na wrócenie właśnie do tej fantastyki, no i jeszcze w takim cudownym wydaniu. Ja jestem zakochana. Szkoda tylko, że nie są w twardej oprawie, bo po tych zdjęciach, co wydawnictwo pokazywało, wyglądały, jakby były w twardej oprawie, no ale nie można mieć wszystkiego i tak są piękne. I tak, to by było na tyle w tym book haulu. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się go oglądało. Jeżeli chcecie coś więcej usłyszeć o którejś z tych książek, to dawajcie mi znać w komentarzach. Ja postaram się gdzieś coś więcej wspomnieć, coś powiedzieć. I tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Cześć!